Jeżeli robimy i w życiu żyjemy tylko dla doznawania przyjemnych rzeczy tu i teraz, ewentualnie unikania przykrych rzeczy tu i teraz, to jeszcze nie jest duchowość.
To jest za mało, to jest za mało, no.
Duchowość, nie? Duchowość się zaczyna wtedy, kiedy zaczynamy pytać, no właśnie, jaki jest sens na dłuższą metę.
Jakie wartości ja chcę mieć w życiu i to tak bardzo jestem do tego zdecydowany, zdeterminowany, że podejmę wysiłek, albo nawet samo ograniczę się, czyli wybiorę, nie? Z czegoś zrezygnuję, coś wybiorę. Duchowość to będzie sposób na instalowanie wartości w swoim życiu.
Tak, i wtedy, kiedy ja sobie odpowiem właśnie na to podstawowe pytanie duchowości, jaki jest sens, ale właśnie, że to nie będą tylko słowa, że to nie będzie informacja, ale ja poczuję, tak, to jest wartość, to wtedy ja e, wiem i czuję, dlaczego ja mam się trudzić, dlaczego mam podejmować jakiś wysiłek, dlaczego ewentualnie odkładać czy rezygnować z jakichś przyjemnych doznań, dlaczego mam tolerować rzeczy, które są nieprzyjemne, no ale droga do tego celu, który ma właśnie, rozumiem sens tego, ona przez to wiedzie.